Otwieram obrady 43. sesji Rady Powiatu. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym może obradować i podejmować prawomocne uchwały Rada Powiatu. Witam serdecznie radnych Rady Powiatu i wszystkich przybyłych gości. Kolejnym punktem porządku obrad jest rozpatrzenie wniosku do porządku obrad. Czy do przedstawionego porządku obrad są wnioski o jego zmianę? Proszę.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, zgłaszam wniosek o dodanie do porządku obrad dzisiejszej sesji po punkcie 11 jako punkt 12 podjęcie uchwały w sprawie programu współpracy powiatu lidzbarskiego z organizacjami pozarządowymi na 2024 rok. Dziękuję.
Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem wniosku o zmianę porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła wniosek o zmianę porządku obrad przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejnym punktem jest przyjęcie protokołu z obrad 40., 41. oraz 42. sesji Rady Powiatu. Protokół z obrad 40., 41. oraz 42. sesji był włożony do wglądu w Starostwie Powiatowym w Biurze Rady na 7 dni przed obradami dzisiejszej sesji. Każdy radny miał możliwość zapoznania się z treścią protokołu oraz złożenia poprawek i uzupełnień przed rozpoczęciem dzisiejszej sesji zgodnie z paragrafem 27 ust. 6 Statutu Powiatu. Ponieważ poprawek i uzupełnień nie wniesiono, poddaję pod głosowanie protokół 40., 41. oraz 42. sesji Rady Powiatu. Kto jest za przyjęciem?
Pani Przewodnicząca, czy mogę? To są trzy protokoły i moim zdaniem powinny być głosowane indywidualnie.
Proszę. Będą głosowane oddzielnie.
Bo Pani powiedziała, że poddaje te wszystkie protokoły pod głosowanie.
Zaraz będę dzieliła je. Wszystko. Kto jest za przyjęciem protokołu z 40. sesji? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Jeszcze bardzo proszę. Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła protokół z 40. sesji przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących. Kto jest za przyjęciem protokołu z 41. sesji?
Jednogłośnie.
Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła protokół 41. sesji przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących się. Kto jest za przyjęciem protokołu z 42. sesji? Bardzo proszę.
Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła protokół z 42. sesji przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest informacja o pracy Zarządu Powiatu w okresie między sesjami. Przypominam, że otrzymaliście Państwo sprawozdanie z działalności zarządu pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionego sprawozdania? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do kolejnego punktu obrad. Kolejnym punktem porządku obrad jest rozpatrzenie sprawozdań z działalności Społecznej Straży Rybackiej Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Olsztynie i Elblągu za 2022 rok. Przypominam, że otrzymaliście Państwo sprawozdania Straży w tej sprawie pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionych sprawozdań? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przechodzimy do kolejnego punktu obrad. Kolejnym punktem porządku obrad jest zapoznanie się z informacją Zarządu Powiatu o stanie realizacji zadań oświatowych w powiecie lidzbarskim w roku szkolnym 2022-2023. Przypominam, że otrzymaliście Państwo informację pocztą elektroniczną. Czy są pytania do przedstawionej informacji? Nie widzę. Zamykam dyskusję i przystępujemy do kolejnego porządku obrad. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającą uchwałę w sprawie ustalenia rozkładu godzin aptek, aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu lidzbarskiego na rok 2023 wraz z autopoprawką. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały wraz z autopoprawką. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie projekt uchwały wraz z autopoprawką. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Statutowej. Przypominam, że otrzymaliście Państwo drogą elektroniczną projekt uchwały w sprawie zmian w statucie złożony przez radnego pana Leszka Sierputowicza oraz projekt uchwały złożony przez Zarząd Powiatu. Projekty te będą przedmiotem prac komisji. Proponuję nie więcej niż 3 osoby. Czy są inne propozycje? Nie widzę.
Jeśli nie, to proszę o zgłaszanie kandydatów do prac w Komisji Statutowej. Proszę.
Zgłaszam pana twórcę tego projektu, pana Leszka Sierputowicza.
Bardzo dobrze. Czy wyraża Pan zgodę na uczestnictwo?
Wyrażam. I chciałbym <clears throat> również zgłosić kandydaturę, panie przewodniczący.
Wyrażam zgodę. Czy są? Proszę.
Składam kandydaturę Artura Podobiuka Poddubiuka, przepraszam, do
Poddubiuk.
Niewyraźnie zapisane.
komisji. Źle mam
Dobrze napisane.
Pod dubiu.
Do komisji statutarnej.
Czy Pan wyraża zgodę? Przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały w sprawie powołania Komisji Statutowej w składzie Leszek Sierputowicz, Ewa Giedryś i Artur Poddubiuk. Proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Powiatu podjęła uchwałę w sprawie powołania Komisji Statutowej przy 14 głosach za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie określenia zadań, na które przeznacza się środki Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesję oraz Społeczna Rada do Spraw Osób Niepełnosprawnych pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję, poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw i 0 wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie ustalenia wysokości opłat i kosztów związanych z usunięciem i przechowywaniem pojazdów. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały?
Nie widzę. Zamykam dyskusję. Podaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących się. Kolejnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia z wojewodą warmińsko-mazurskim w sprawie realizacji zadań w ramach kwalifikacji wojskowej. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję i poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw, 0 wstrzymujących się. Następnym punktem porządku obrad jest podjęcie uchwały w sprawie programu współpracy powiatu lidzbarskiego z organizacjami pozarządowymi na rok 2024. Informuję, że komisje obradujące przed dzisiejszą sesją pozytywnie zaopiniowały projekt uchwały. Czy są pytania do projektu uchwały? Nie widzę. Zamykam dyskusję. Poddaję pod głosowanie projekt uchwały. Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się
Nie ma przycisku, nie tylko trzeba liczyć.
Bo to dzisiaj zostało dostarczone.
Bo to dzisiaj zostało dostarczone, to trzeba policzyć po prostu, tak?
A, to jeszcze raz przepraszam najmocniej, bo czytam, czytam, a czytam. To jeszcze raz przepraszam. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Tak. Na podstawie wyników głosowania, kto jest przeciw, kto się wstrzymał, 14 jest, pan się nie wstrzymał, nikt nie jest przeciw. Na podstawie wyników głosowania stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła uchwałę przy 14 głosach za, 0 głosów przeciw i 0 wstrzymujących.
Mam pytanie, czy ta uchwała jest ważna, skoro uchwała podjęta tylko kworum odrzucowo głosowania elektronicznego.
Tak.
No właśnie.
Skoro uchwała przewiduje jedno głosowanie elektroniczne. Ja tutaj nic się nie wypowiadam, tylko podnoszę pewną wątpliwość.
Nic. Myślę, że...
Nie ma.
Następnym punktem jest zapoznanie się z informacją o stwierdzonych nieprawidłowościach w oświadczeniach majątkowych. Odczytam informację naczelnika Urzędu Skarbowego w Bartoszycach. Analiza oświadczeń majątkowych pozostałych nie.
Jest, dobrze. Dokonaliśmy również weryfikacji oświadczeń majątkowych przesłanych do tutejszego organu podatkowego przez przewodniczącego Rady Powiatu Lidzbarskiego niżej wymienionych radnych, to jest pana Tadeusza Fiodorowicza, pana Jana Hachaja, pana Andrzeja Kamińskiego, pana Marcina Kanie, pana Jerzego Kielaka, pana Marka Kuźniewskiego, pana Sebastiana Kuźniewskiego, pana Karola Łasińskiego, pana Roberta Siewickiego, pana Leszka Sierputowicza, pana Ireneusza Gołębiewskiego, pana Janusza Muchy, pana Artura Poddubiuka, pana Aleksandra Olechnowicza, pani Justyny Podleś i pani Elżbiety Suchodolskiej. Początek kadencji 27.10.2022 rok oraz rocznik. Analizę oparliśmy na porównaniu danych zawartych w oświadczeniach z posiadanymi przez nas informacjami. W złożonych oświadczeniach majątkowych stwierdzono nieprawidłowości u następujących osób. Pan Adam Poddubiuk, Artur, a to jest Adam.
On jest
No właśnie, niewłaściwe imię.
Nieprawidłowość.
Nieprawidłowość, to chyba nie widzę tego.
Identycznie osoby.
Brak załączonego do oświadczenia zeznania podatkowego PIT 28 za 2,2 rok. I pana Marcina Kanie w części A pozycja 9 rzymską nie sprecyzowano mienia ruchomego, to jest pozostałe maszyny rolnicze. Analiza oświadczeń majątkowych pozostałych osób nie wykazała nieprawidłowości. Kolejnym punktem porządku obrad, kolejny punkt porządku obrad dotyczy wniosków i oświadczeń radnych. Kto z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Dziękuję w takim razie. Szanowni Państwo, uprzejmie informuję, że wyczerpany został porządek obrad dzisiejszej sesji. Zamykam 43. sesję Rady Powiatu Lidzbarskiego. Dziękuję gościom i dziękuję teraz radnym.
Dziękujemy Pani.